Cześć. W tym odcinku opowiem Wam, w jaki sposób dostałam świnkę morską. Mówiąc tak. Dostałam go w taki sposób, że oglądałam sobie filmiki o chomikach, bo wtedy miałam jeszcze chomika. No i wyskoczył mi jeden filmik o śwince morskiej. Potem więcej i więcej i więcej, aż się skusiłam na tą świnkę. No i chciałam ją, ale miałam jeszcze chomika, który miał 3-2 miesiące. No i trudno. Ale nie czekałam aż tak długo. Pojechaliśmy na basen i spotkaliśmy dziadka, który miał jamnika. Ten jamnik otworzył klatkę i zjadł mi chomika. Bardzo trudno po tym się czułam i cały czas płakałam. Mama powiedziała, że na drugi dzień pójdziemy kupić świnkę morską. Wybrałam sobie taką świnkę. Ma 2 miesiące, jest to samiec i nazywa się Rocky. Był z białym królikiem i czarną świnką morską krótkowłosą w akwarium. Kosztował on 50 zł. Jeszcze kupiliśmy witaminę za 14 zł. No i jakoś tam się złożyło trochę kasy. Jeszcze kupiliśmy jedzenie w ogóle. No i trochę tam było, poszło tej kasy. No cóż. No i powiedziałam wam chyba już, w jaki sposób dostałam naszego kochanego pupilka. Jeszcze pokażę wam wybieg, który dzisiaj zrobiłam. Mam nadzieję, że wytrzyma do bardzo długich czasów. Więc poświęćcie mi chwilę, to wam pokażę, na jakim terenie żyje sobie mój kochany pupilek. Tylko poświęćcie mi trochę chwilki. Okej. Już idziemy. I to jest takie wyposażenie, takie mało wytrzymałe. Widzicie, tutaj już się tak rozgościł. Będę musiała mu ten koc wyczepać. Mogę wam to pokazać w całości, tylko będzie mi do tego potrzebny mój brat. Gdybyście tutaj poczekali, poobserwowali, co robi moja świnka. Jak widzicie, czekajcie. No poczekajcie. Ja wypuszczę jego. Czekajcie. Go złapać, żeby wybiegł. Muszę tak zrobić.
Okej, jakoś mi się go udało wygonić. No i obserwujcie, co on będzie robić, a ja na chwilę wyjdę. Już zawołałam mojego brata, będzie mi potrzebny przy tym. Więc tak. Tak to wszystko wygląda. Czekajcie chwilę. Dobra. Mogę wam już wszystko opowiedzieć, co jest mniej więcej w tej klatce. Dobra. Czekajcie. Znaczy w tym wybiegu, w tym malutkim wybiegu, który jest połączony z klatką, jak na razie bardzo dobrze gra. No i dobra. Wszystko, co tutaj jest, składa się z jedzenia oraz zabawek i też miejsc załatwienia się. Ma takiego tutaj danonka i się nim tak bawi. I ma tutaj taką kuwetkę, żeby jak chciał siku, to żeby nie zrobił po prostu na koc. I tutaj ma granulki, jak widać są już trochę zużyte, popękane. Dzisiaj mu zrobiłam ten wybieg, muszę się powiedzieć. Jest tutaj miseczka. Bardzo ciężka miseczka, która jak będzie nie przewróci. Już, jak widzicie, tutaj już tak bardzo to rozsypał i jak mówię, będę musiała rozszczepać ten kot dzisiaj. No tak. Wspominałam, że mój kochany Roki ma 2 miesiące. Nie taki był plan roku. Czekajcie chwilę, bo oddaliła się klatka. Okej. No i tam, tutaj jest Roki. Będę musiała mu już tam przyporządkować. Mam nadzieję, że jak na pierwszy filmik to się udał. Pa!